O tym, jak zmieniają się światowe rynki finansowe, gdy już znamy wynik wyborów prezydenckich w Stanach Zjednoczonych, będę rozmawiał z doktorem Przemysławem Kwietniem, głównym ekonomistą X T B. Dzień dobry, witaj.
Witam Zbyszku, dzień dobry Państwu.
Na pewno na rynkach panuje optymizm, a dominowały oceny, że dla giełd, dla rynków finansowych byłby lepszy wybór Trumpa. Skąd ten optymizm?
Dokładnie tak. Trump był uważany przez, szczególnie na Wall Street, jako zdecydowany, zdecydowanie ta osoba, którą Wall Street chciał widzieć w Białym Domu. No tak, jak już wiemy, nie będzie. Tym niemniej, jak widać, nie zaszko-, nie zaszkodziło to notowaniom specjalnie, wręcz przeciwnie, dość szybko po um, tych wyborach notowania S and P pięćset znalazły się na nowych historycznych szczytach. Może to budzić pewne zdziwienie, natomiast y, moja odpowiedź jest tutaj taka, że przede wszystkim to, co się nie zmieniło i to, co um, jest kluczowe dla inwestorów na dłuższy okres, to jest to, że pieniądz jest niesamowicie tani i niezależnie kto byłby prezydentem, to polityka banków centralnych no niejako wymusza na inwestorach podejmowanie ryzyka. I zwróciłbym tu uwagę przede wszystkim na mm, politykę Fed, która sprawia, że inwestorzy są w takich kleszczach. Z jednej strony trudna sytuacja gospodarcza, pandemia i jej skutki, które będziemy odczuwać przez dłuższy okres czasu. Z drugiej strony zerowe stopy procentowe, które no niejako wymuszają podejmowanie ryzyka. No i to chyba odpowiada za wysokie wyceny, za powrót indeksów bardzo szybko po spadkach. No od wiosny tego roku widzimy to cały czas i, i tutaj no niezależnie kto byłby prezydentem U S A, to ta perspektywa się nie zmienia. Też trzeba wspomnieć o tym, że kilka dni po wyborach w U S A no, spłynął na rynki ten news taki, można powiedzieć, atomowy dotyczący szczepionki i jakby no warto sobie tutaj zadać pytanie, na ile ta niepubliczna informacja była tajna naprawdę dla, dla wszystkich, a, a być może ktoś coś wiedział wcześniej, indeksy rosły już od kilku dni. No oczywiście nie wiemy tego na sto procent, ale no, jakby nie byłby to pewnie pierwszy taki przypadek. E, tym niemniej uważam, że jednak dla rynku perspektywa prezydentury Bidena no pewnie jest tą perspektywą trudniejszą. Biden i demokraci w ogóle wskazywali słusznie na rosnący, na, na rosnącą nierównowagę w społeczeństwie, jeśli chodzi o dochody. No i jakby jedną z propozycji zmiany tego stanu rzeczy było opodatkowanie korporacji w większym stopniu i większe uregulowanie dużych spółek technologicznych, co nie miało miejsca za prezydentury Trumpa. Tam jakby to lobby było bardzo mocne i, i wręcz U S A walczyło o te, o te swoje spółki w innych krajach, w innych jurysdykcjach. Pytanie, czy demokratom starczy siły przebicia do tego, żeby tu cokolwiek zmienić, i taką, takim papierkiem lakmusowym w tej kwestii będzie sprawa wytoczona przez Departament Sprawiedliwości Google'owi o praktyki monopolistyczne. No ona pokaże moim zdaniem już na wstępie, czy tutaj coś realnie władza będzie w stanie zrobić, czy to po prostu będzie tylko takie machanie szabelką, a biznes będzie toczył się dalej.
Jak przypuszczasz, kiedy możemy się dowiedzieć, jaka będzie skala kolejnej pomocy finansowej dla przedsiębiorstw w Stanach Zjednoczonych? Jeszcze minie kilka dobrych tygodni, zanim Biden zacznie podejmować rzeczywiste decyzje.
Dokładnie. Pamiętajmy o tym, że pomimo wyborów przejęcie urzędu prezydenta w U S A trwa dość długo, prawie trzy miesiące. Moim zdaniem w optymistycznym scenariuszu partie będą negocjować do czasu przejęcia fotela prezydenta przez Joe Bidena, tak żeby po tym, tej zmianie władzy szybko ewentualny nowy pakiet procedować. To jest optymistyczny wariant, wtedy taki pakiet mógłby wejść w życie w lutym. Jeśli ten czas nie zostanie do tego wykorzystany, no to to się jeszcze bardziej przeciągnie. Znaczy jakby nie bardzo widzę możliwości, w, jak, w której um, dotychczasowy kongres, to jeszcze, ale w której e, ewentualny pakiet jest podpisany przez odchodzącego prezydenta Trumpa, więc pewnie, pewnie jakby w najlep-, najbardziej optymistycznym scenariuszu teraz mógł, mogłyby powstać zarysy tego, a w lutym taki pakiet mógłby wejść w życie.
Czy masz wrażenie, że inwestorzy nadal oczekują, że będzie, będą dodrukowywane pieniądze, no, no limited?
Tak jak wspomniałem, głównym motywem wysokich wycen na rynku jest polityka banków centralnych, która zmusza inwestorów niejako do podejmowania ryzyka. Tak, no jeśli inwestorzy podczas poprzedniego kryzysu mieli do czynienia z rentownościami obligacji na poziomie kilku procent, no w zależności od kraju, ale to było cztery, pięć, w Polsce dla porównania w takim szczytowym momencie rentowności obligacji dziesięcioletnich Skarbu Państwa oczywiście podczas upadku, po upadku Lehman Brothers wzrosły w okolice ośmiu procent. Dzisiaj jest to niewiele powyżej jednego procenta. No to wydaje mi się, że to najlepiej pokazuje, jaki wybór dzisiaj mają inwestorzy i wiele osób uważa, że no okej, no te, może te akcje są, <clears throat> są drogie, ale dotychczas rosły, a jakby bank daje mi okrągłe zero, no więc lepiej to ryzyko podjąć, bo inaczej inflacja będzie zżerać moje oszczędności. Więc no, tego rodzaju myślenie moim zdaniem będzie dominować i będzie sprawiać, że po okresach ewentualnych takich nerwówek na rynku, jaką mieliśmy całkiem niedawno w wyniku zwiększania restrykcji w Europie, szybko ten kapitał wraca, no bo on nie bardzo ma gdzie pójść.
O tym, jak rynki finansowe zareagowały na wyniki wyborów prezydenckich w Stanach Zjednoczonych, rozmawiałem z doktorem Przemysławem Kwietniem, głównym ekonomistą X T B. Dziękuję za rozmowę. Miłego dnia.
Dziękuję bardzo.